Siemano widzowie, z tej strony Azorek. Jest ze mną dzisiaj dwóch moich bardzo dobrych kolegów. Przywitajcie się.
Siemanko.
Siema.
Dzisiaj będziemy grali rankingowe zero budowania, ponieważ po prostu... Dobra, jak widzicie, widzowie, już jesteśmy podczas meczu i zapraszam. Dawajcie panowie, wylądujemy sobie... Tutaj to jest dobra szybko.
Gdzie? Nie widzę. A tutaj, dobra. Możemy tam polecieć.
Bo...
Zapomniałeś powiedzieć widzom, że tak długo szukaliśmy meczu bez budowania, że zrezygnowaliśmy z tego, dlatego gramy Battle Royale jednak, bo po prostu przez 2 minuty czy 3 nie chciało znaleźć meczu.
No...
Było chyba tylko 4000 osób wyszukujących.
Nie 3. 7 minut. 7 minut.
7 minut, okej.
Dokładnie to 7 minut.
Okej.
Siedzieliśmy cały czas i szukaliśmy, więc ja mam dużo trochę roboty, więc...
Od tej strony wlatuję.
Dobra, ja o tej. Ja muszę 7 minut odcinka wyciąć. Więc widzowie, za takie poświęcenia należy się łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem.
Ej, za wysoko jestem, ląduję chyba tutaj na wieżyczkę, bo jest lipa. No jest lipa straszna. Jeden wchodzi tu na górę.
Dobra, ja mam tą bestię.
Dobra,
Leży.
Obijam górę. Góra leży.
Jeden leży. Jeden już leży. Dół, jeden, który był na dole, też jest leży. To są las.
najbardziej.
Ja już mam mega dobry lód. Tylko pompę bym trochę średnią.
Nie no, ja nie bardzo dopiero wchodzę do budynku.
Bo to był lewy chest, tylko go otworzył i dostał jeden.
Daj mini. Jedno.
Ja mam biga.
Dzięki.
Daj mi też. Okej.
Dwóch lądowało gdzieś na stronę E. Gdzieś tam oni lądowali.
Dobra.
Gdzieś tam mogą być.
Dobra, dobra.
<coughs>
Uuu, la, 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 la. Widzowie, ale mam mega lód. Lege epic epic.
Jest takie powiedzenie, głupi ma zawsze szczęście. Ulewy czas. Patrz, macie tu epicką pompę.
Tam są typy. Chodźcie ich dojedziemy. Tu jest auto niedaleko.
Zaznaczyłem wam epicką pompę, jakby co. Wolną. Na dole.
Tu jest launchpad. Polećmy na tamtych, dojedźmy ich.
O, co to było? Dobra.
Ja nie dam rady wziąć tej pompy.
Jest. Dobra, dobra.
Jeszcze są tutaj mini.
Mi się przyda. Idę.
Ja mam 6 wystakowanych.
O, dałbyś? Bo ja startuję bigi.
Tam byli wcześniej.
Dasz mi do... Jeszcze jedno.
Jeszcze tam są.
Jeszcze jedno jak dał. O, tu.
Dobra, spróbujmy dojechać tam tą miejscówkę, zobaczymy, co się stanie. Pamiętajmy, że tutaj mamy auto.
Jakby co, to ja piję tylko.
Ale oni pewnie launchpadem uciekli, bo tu jest launchpad, pewnie polecieli na tamtą część dalej.
Ja tam chyba lecę już.
Tutaj nie widzę nikogo.
Ja tam lecę od razu.
No nie, no nie, nie ma.
To muszę tutaj już.
Nie ma dosłownie.
Widzę, widzę, widzę. W środku, w środku.
Dobra.
Mam. Kroki.
Dobra. Tutaj jest, dojeżdża. Ja ląduję tutaj na górę, tutaj gościu jest na dworze.
Dead. Jeden dead.
Jest cały czas.
Dead.
Brawo. Jeszcze strzela z tej strony.
Dobra.
Ale dostał spraya, dojeżdżam go. <laughs>
A ja dostałem z jego killa. Nie, ja dostałem dwa killa.
Dajcie go zlutować, nie bierzcie, bo nie mam ammo do pompy, muszę pompę jakąś mieć.
Macie tutaj dużo. Tam masz jeszcze w środku i na zewnątrz te typów rzeczy. To ja wezmę tego typa z środka, bo też potrzebuję. Ja
Ja to w ogóle mam słaby bardzo karabin i słabą pompę. Nie podoba mi się ogólnie ta pompa.
Ja mam mega dobry, karabin.
Jakbyście coś znaleźli ciekawszego, to dajcie mi znać, bo naprawdę mam słaby lód.
No ja mam legendarną AR-kę.
Mini tutaj leżą 3.
Masz tu niebieską AR-kę pod tym DMR-em.
O, super.
Oko.
Zarąbiście.
Dobra, ja biorę to i biorę mini, bo nie mam many.
Dobra, spójrzmy, jak się strefa układa.
O, big. Biorę.
Ja może sobie wypiję.
Weź wypij sobie mini.
No właśnie.
Dwa.
Co robimy tutaj teraz tak naprawdę? Zobaczmy, jak się strefa ułoży, poczekajmy.
Można by było zrobić. Dobra, dobra.
I ej, jesteśmy na wyrwie akurat.
Ej, jest wyspa na nas, wyspa na nas.
Chodźmy, musimy ją zdobyć. No, zdobądźmy tą wyspę.
To jest medalion przecież.
No auto bierzmy. Mogę prowadzić?
To trzeba znaleźć wyjście, nie? Kogoś. Dziwne, że ty nie masz skina do tego auta. I to jest nad nami. Trzeba znaleźć jakby, jak to się zrobi. Dobra, zgubiła się. Znowu.
Jak tu się wchodzi? A, jest wyrwa tutaj.
Dobra. Autem bierzesz?
Nie.
Już ląduję. Chodź.
Lądujmy na środek od razu.
Ja wylądowałem. Ja już... To co, strzelamy do niej? Dostała?
Na mnie się fokusuje cały czas.
A ode mnie mega dostaje.
Ode mnie też dostaje.
Na mnie teraz się sfokusowała.
Oj, bardzo low ona już jest.
No jest mega low, on jest słaby. Gdzie ona? Ona jest pod nami!
Spadła jakby.
No.
Co jest? Z dołu.
Wiem, właśnie chciałem go dojechać. Ona leży!
Bierzesz medalion?
Biorę, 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 biorę.
Bierzesz medalion? A mogę ten karabin?
Masz, bierz, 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 bierz.
Sprawdź.
To żeś mi wziął teraz tego medalion. Dobra, potrzymaj sobie, masz ten karabin. Nie, to jest DMR-ka, to jest DMR-ka. To jest DMR-ka.
Ja
To jest snajperka, ona jest gówniana. No.
Dobra, idę na wyspę to otworzyć. Co to daje? A, znikam w powietrzu, jak jestem.
Co? Dobra, weź sobie.
Trzymaj medalion.
Dobra, wezmę. Rąkę tam kawałek dalej.
Pelerynka jakaś.
To jest tak, że możesz dzięki temu latać. Czekaj, bo ja bym skuter zrobił. Tam są strzały, jakby co. Tu.
Tak jest. Ktoś się potrzebuje leczyć?
Nie, ja nie. O chuj.
Gdzie oni są?
Tutaj na górze.
Ja widzę, widzę, widzę.
White.
<laughs>
Ja mu dałem white jakby co. Jeszcze na górce.
Pięknie.
Zabiję.
Dojeżdżamy dalej, lecimy z nimi, lecimy. To bociki są.
Wiem, zauważyłem.
O Boże, o Boże. Kurde, ktoś mi zabrał killa.
Ja.
O ty.
Chciałem pomóc.
Ty to jeden. Tam jakby był ktoś.
Leży kolejny.
Brawo. Ale jeden z nich tam szedł.
Miałem tak beznadziejną sytuację.
Patrzył się tam i tam szedł.
Macie może 50?
Nie, nie mam. Nic nie mam.
Nie mam, ja mam tylko...
Niedobrze.
On ma. Chyba ten ma. Krycha.
Ja mam minisy.
A, to masz nie. O.
Zostawiam to 6 mini. Stakujcie jak możecie.
Dobra, ja zostawię.
Zagram sobie na 3 te. Na 3 przedmioty.
Sam gram trzy przedmioty i dwa leczenia. Dwie bronie i w sumie coś do tej do czego to jest. Okleks. Tu jest skrzynka pod nami.
Nom.
Dawaj jej no.
Nom.
Bo one są spoko. A, klasa B. A my mamy A, to otworzymy. O, big, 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 big. I sobie. To co? Lecimy?
Lećmy, tylko zobaczmy, jak się strefa ułoży.
Dobra.
W ten sposób. Spróbujmy sobie polecieć może na Akademię Supernova w tą stronę.
Dobra.
Gdzieś tu jest kolejny launchpad? Jest kolejny launchpad. Odbijmy się od niego.
Ja tam nie dolecę, nie?
Ja już się odbiłem.
No jeszcze nie.
<clears throat> Tu jest auto, Zorek, jak jesteś niżej, to możesz je wziąć, jak zgarniesz.
Nie, nie. Typ, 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 tak, zganiam. Tu jest film.
Ląduję tutaj na dół, ląduję tutaj na dół. Jest auto zajebiste, biorę je. Ląduję typowi na głowę. Leży.
Cofnij na mnie.
Dostałem, dostałem.
Uwaga, Próbuję.
Bartek. Tu się leczy.
Się bije.
Dawaj elefant, na dworze jest, na dwór wybiegł. Za krzakami stoi. Ojej.
No.
Aj, mogliśmy tu od razu lądować.
O, drugi team.
Co? Czemu to tak wolno się zmienia? Na szczęście nikt mi tu nie tańczy żadnych emotek i nie dostanę żółtego dolara. Dawajcie może zagrajmy sobie na koszmarny.
Korniszony kappa kappa? Co to jest korniszony kappa kappa?
O Jezu!
Polećmy tam.
Dobra.
A co to ciężka miejscówka?
Nie, po prostu jest taka tragiczna. Według mnie.
Ja myślę, że odda.
Ciekawe.
Można mówić na YouTubie o gamblingu, czy nie?
Nie. Niestety nie. Chyba na Kicku można, ale na Twitchu też nie wiem, czy można. Ale na YouTubie na pewno nie.
Można, bo można kręcić skrzynkami.
Można? No to na Twitchu można.
Można, bo można skrzynki kręcić.
Ale na YouTubie nie można gamblingu nic mówić. Bo od razu żółtego dolara dostanę.
Są wszędzie typy obok mnie. Jeden to na podwórku.
Obok mnie też.
No, jeden to na dachu.
To nie jest jeden.
Leży.
Brawo.
Brawo.
No, mam. Drugi.
Ja się lotuję.
Leży?
To skład wy zabiliście chyba już cały.
No.
Mam mini dla was, panowie.
Dobra. Może to.
Leżą tutaj obok mnie, bierzcie.
Szczerze?
Ja mam 6 mini już zastakowane i jeszcze leżą na ziemi. I jeszcze więcej.
Wiecie, co wam powiem? Nic, nic mi nie zabrali. Nic.
Mi też nic.
Ja nie mam ani jednego fraga.
Ale to były boty, chłopie. To oni byli tacy tragiczni, że wiesz.
Chłopie, to on się na mnie patrzył z i nawet do mnie nie strzelił.
No, ja ich normalnie nawet nie musiałem ich podmieniać, żeby się do nich dostać. Tylko po prostu im zniszczyłem ścianę, ten nawet nie wybudował. Bo mu od razu walnąłem.
Sorry.
Chcesz biga?
No, może wziąć.
Kolejne mini mam.
Ja tylko mi. Tu Oda otwiera skrzynka.
Gdzie zaparkowałem moje autko? Nie pamiętam.
Tu.
Tutaj. Tutaj. O ile dobrze mi się.
Tu masz. Jadę do ciebie.
Dobra. Ale pięknie brzmi te Porsche.
Tylko akurat prawo. Witam, siadam. Siadamy. Taksówka.
Ktoś strzela.
Niebieski karabin, jakbyście chcieli.
Ja mam.
O, ja wezmę.
Czekaj jeszcze kilka. Ona da od razu.
Pojedźmy na to, co to jest.
No co? A, to jest taki mini boss. Spoko jest.
Bierze ktoś 50?
Krycha, ty weź, bo ja mini.
Ja też miałem mini, to stakujcie, gdy jeden duży, niech stakuje.
No, jest to dużo.
Drugie autko jest.
Krycha, wziąć sobie. Bo uwaga, bo jak on się zrespi zaraz. Prawie. Ła, dostałem od tego bota, bo nie widziałem, że się robi patrzę. Dobra. No z tym mini boss.
Co tu jest ciekawego?
W sumie nic.
Kartę sobie weźcie jakąś. Regeneruj osłonę podczas burzy.
Czekajcie, no tak.
Stakujcie te mini. Ja będę miał tą iglicę do odświeżania.
Dobra.
O dobra, bierzcie auto, ja wyjdę.
Dobra, jedziemy. Wybiłem ci szybę. Dobra. Trzeba poszukać jakiegoś składu. Uwaga, bo strefa się zamyka, więc zobaczymy, jak to będzie.
Dawajcie po medalion.
Dobra. Spoko. Zaznaczone.
Pragi przed nami, ktoś się bije tutaj. Podjeżdżam na blisko.
Wjecha.
Nikogo nie wiem z tym.
Tak.
Już wziąłem. Ej, dawajcie na tą wyspę. Może.
No dobra, dobra, tylko lutuję.
O, moja RK ulubiona. Zobacz. Dobra. Albo tu, albo tu. To od was zależy, ale tam.
Nie no, dawajcie na ten, może na medalion. Medalion będzie ciekawy.
No dawajcie.
Zmienię auto tylko, podmieniam auto.
Co na paliwa?
Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie 10 łapek w górę, to zrobimy więcej takich materiałów o takiej długości. Bo chcemy wiedzieć, czy wam się podoba oczywiście, nie? Boże, ja mam taką słabą pompę. Bo ja mam tą szybką.
Też mam słabą pompę, mam szarą.
Ja mam zieloną szybką.
Ja mam
Kurde, chciałem przeskoczyć.
Ja mam dwie zielone, ale wolne.
Dobra, już jestem na bosie. Czaszki strzelajcie. Czaszki. Czaszki, czaszki, czaszki. O, sem. Czaszki.
Czaszki, czaszki.
Typy.
Gdzie?
Team tu podchodzi. Z tej strony. O. Ja idę załatwić tych typów. Dobra, jednak nie idę, bo ich jest
Zbijam czaszki.
A ja leżę. Dobra. Wchodzę tam do ciebie. Typy. Budują się. Budują do mnie. A nie, to są boty. Gracz! To już prawdziwy. Ale to bot, to jest bot. Nie ogarnia.
Brawo. Jeszcze gdzieś są.
Boty leżą. Ty, Bartek, wstałeś?
Co?
Wstanięty jesteś?
Ja ani razu nie padłem.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Dobrze, wszystko dobrze.
Dobra, medalion trzeba wziąć. Nie wiem, czy tutaj kolega mi wziął, to chyba nie.
Dobra, jedziemy po kolejny w takim razie. Szybko, bo nie ma strefy.
A medalion ktoś wziął?
Ja wziąłem.
Dobra. Dobra, ja biorę.
O, co jest? Zapomniałem.
No jedźcie po mnie, jak będziecie jechać.
Porsche tam.
To mnie zgarniesz po drodze. A ja tam lecę już. Zabili bossa. Zabili bossa.
Dobra, jadę po ciebie.
Mieliście.
Moje problemy.
O głupi zakręt się wywróciłem.
Jestem, są tutaj gdzieś.
O, ja to była
Oni są gdzieś tam. Zajedźmy od drugiej strony, nie górą. Zajedźmy sobie torami.
Są tam, wybudowali się tam.
Tam jest team.
I tam jakiś budowle.
I tam jedziemy.
Ja chcę to oznaczyć.
Są.
Widzę jednego
Są tam. Dojedźmy jeszcze bardziej, dojedźmy. Jeszcze dojedźmy ich.
A ja mam mało paliwa, ja już nie mam paliwa. O kurde! O, nie mam paliwa.
Są, są, są.
Są.
Rozjeżdżam.
Panowie, nie mam paliwa.
Dead.
Brawo, brawo, brawo.
O, dobra, jest samochód.
To był las gdzieś tu, ale jeszcze jeden gdzieś musi być tu. Tu się strzelają.
Tam się strzelają.
Widzę? Tu. Jeszcze tam dalej górka.
Bez kewa jeden. Bez kewa drugi. Biało. 50 dostał w głowę.
Jeden biało, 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 kolejny. Ja dojeżdżam. Dobra, ja broń.
Czekaj, przeładowuję i też dojeżdżam.
Biało jeden.
On ma tu bestię jakby coś.
Leży, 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 ja mam low.
Uwaga, bestia.
O, ja padłem.
Drugi leży. Ostatni z nich został. Ostatni z nich. Krycha, dawaj.
Gdzie?
Ten bestia.
Bestia, bestia.
No uciekaj!
Powiem ci, że nie mam, żeby uciec.
Jest. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym. Elo.